No siemcia, cześć, witam się po lekkiej przerwie. W tym tygodniu wymyśliłem sobie, w tym miesiącu wymyśliłem sobie, że opowiem wam trochę o rzeczach, które uważam, że są bardzo istotne. Ponieważ ostatnio się zorientowałem, że mnóstwo osób pisze, nie wiem, do mnie, albo do moich znajomych trans, albo na strony, albo do jakiejś organizacji, pytając się o rzeczy, które są dostępne w internecie wszędzie i są ogólno wiadome. I chciałem do was powiedzieć, trochę tak jakby was, nie wiem, nauczyć albo was popchnąć w stronę tego, jak szukać informacji. Konkretnie na temat tranzycji, ponieważ to jest coś, co jest bardzo przydatne i warto na przykład umieć samemu znaleźć informacje, które są dostępne i oczywiste, żeby nie truć dupy ludziom, a także dlatego, żeby po prostu móc to zrobić samemu szybciej, niż pytając się jakichś randomów w internecie. Ponieważ przez ostatnich parę lat tak jakby taka wiedza ogólna na temat transpłciowości jest o wiele tak jakby lepiej dostępna. I ogólnie w Polsce dużo się ruszyło i są osoby prywatne i organizacje i tak jakby no, ludzie, którzy zajmują się edukowaniem na ten temat i edukowaniem na temat tego, jak przejść tranzycję i po prostu pomaganiem osobom trans w przejściu tej tranzycji. I tak naprawdę to nie jest bardzo skomplikowane, jak się już w tym siedzi i jak się to zrozumie, to jest to całkiem oczywiste. Tylko trzeba te informacje najpierw posiąść. Więc może przechodząc do sedna. Internet. W tych czasach nie pójdziecie do biblioteki i nie przeczytacie za bardzo rzetelnych informacji na ten temat. Najlepszym sposobem, żeby znaleźć jakiekolwiek informacje na temat tego, jak zacząć tranzycję, jak sobie poradzić z jakimkolwiek problemem związanym z transpłciowością, jest po prostu znalezienie takiej informacji w internecie. I w tym momencie ja najbardziej będę polecać rzeczy, o których ja sam wiem, które mi najbardziej pomogły i które ja najczęściej polecam innym osobom, kiedy się mnie o to pytają. To są głównie strony, albo fanpage organizacji, albo strony organizacji. I tak naprawdę to są takie pierwsze źródła, a drugie to są grupy na Facebooku, ponieważ tak naprawdę większość wiedzy jest w tym momencie przekazywana werbalnie lub też pisemnie przez osoby trans innym osobom trans właśnie w takich grupach. I wszystkie informacje najszybciej się tam przenoszą. I jeśli cokolwiek się zmieni, jakiekolwiek informacje się pojawią, to to jest pierwsze miejsce, gdzie będziemy o tym wiedzieć. I często zanim jakakolwiek organizacja się o tym dowie, zanim jakakolwiek strona o tym napisze, to będzie o tym już temat na takiej grupie. Więc polecam na nich być. Nie musicie się tam udzielać, nie musicie tam mieć prawdziwych danych. Po prostu bądźcie w takiej grupie i czytajcie posty, bo to jest najlepszy sposób, żeby po prostu najlepiej przejść tą tranzycję dla siebie i tak jakby w największym komforcie, wiedząc, jakie się ma możliwości.
Ja wszystkie rzeczy, o których będę mówić, postaram się zalinkować, więc nie musicie teraz robić notatek, ale po prostu mieć jakiś ogląd na to, gdzie już klikać. Więc po pierwsze, jeśli załóżmy, że jesteście osobą, która, nie wiem, ma duże podejrzenie, że jest trans, nie już wnikam, czy jesteście letni, czy nieletni. Na pewno jeśli jesteście nieletni, to wasi rodzice muszą o tym wiedzieć, żebyście cokolwiek mogli z tym zrobić, jeśli chodzi o medyczną tranzycję, często też taką zwykłą społeczną. Ale ja się teraz będę zwracać ogólnie do osób, które mają już, że tak powiem, wsparcie albo są samodzielne na tyle, że mogą to robić na własną rękę. Jesteście osobą trans i chcecie zacząć proces, powiedzmy. Chcecie ruszyć w kierunku tak jakby tego uzgodnienia płci w dowolnym aspekcie, w jakim wam zależy. Przede wszystkim musicie prawdopodobnie wiedzieć rzeczy. Wiedzieć rzeczy na przykład na temat tego, jak działa transpłciowość, bo ja bym raczej nie przechodził całej tranzycji, nie wiedząc, o co chodzi. W sensie fajnie jest wiedzieć na przykład, no, na czym to polega, jakie są możliwości, co może się z wami dziać i tak jakby skąd się to wzięło i tego inne rzeczy. Ja nie będę wam o tym opowiadać. Właśnie to jest taki filmik, który ma was popchnąć do tego, że jeśli tego nie wiecie, to sami się dowiedzcie. To taki ciekawy, no teraz hint. Ja bym chciał powiedzieć, że ten kanał służy temu, żeby edukować i my o tym wszystkim mówimy i prawdopodobnie każda informacja, którą można przekazać w temacie, już została przekazana na tym kanale, więc jeśli macie jakiekolwiek pytania, to polecam po prostu przejrzeć filmiki. Jeśli to nie jest oczywiste na przykład w tytule filmiku, to prawdopodobnie jest jakoś związane z jakimś pokrewnym tematem. Więc to by było być może pierwsze źródło, do którego odeślę. Jeśli na przykład chcecie wiedzieć, jak, nie wiem, zmienić oznaczenie płci w dokumentach, to fajnie na przykład obejrzeć nasze filmiki o korekcie sądowej, tak? I o procesie prawnym, i o zmianie tym oznaczenia płci no, po prostu w procesie sądowym i o pozywaniu swoich rodziców. Takich filmików było multum. Jeśli chcecie wiedzieć na przykład o lekarzach prowadzących, to takie filmiki też są. I właśnie to jest taka pierwsza rzecz, którą trzeba prawdopodobnie ogarnąć, jeśli chcemy iść w taką medyczną albo jakąkolwiek inną tranzycję pozaspołeczną. To jest lekarz prowadzący, czyli to jest po prostu lekarz, który będzie przede wszystkim wystawiał nam opinię, diagnozę, który stwierdzi, że jesteśmy trans, a raczej stwierdzi, że nie ma żadnych przeciwwskazań, żadnych innych powodów, które mogłyby powodować, że my się tak czujemy. Czyli zasadniczo wykluczy na przykład, że nie wiem, mamy schizofrenię paranoidalną albo jakąś inną, która powoduje, że mamy jakieś zaburzenia w poczuciu swojej płci, które nie są transpłciowością, albo na przykład nie mamy guza mózgu. To są bardzo rzadkie przypadki. Ale taki jest proces. I lekarzem prowadzącym jest seksuolog, endokrynolog, w każdym razie lekarz. Takiego lekarza musimy sobie znaleźć. I to zależy głównie od tego, gdzie mieszkacie, jakie macie możliwości finansowe, na czym wam zależy, czy chcecie to zrobić bardzo dokładnie, rozgrzebując każdy element waszej tożsamości i badając każdą komórkę waszego ciała, czy że zależy wam na przykład bardziej na tym, żeby zaoszczędzić na pieniądzach.
To jest bardzo dużo różnych lekarzy i nie ma żadnej procedury, żadnych schematów w tym momencie oficjalnych w Polsce. Każdy robi to po swojemu. Musicie znaleźć lekarza, który wam odpowiada, który prowadzi was tak, jak wam na tym zależy. I żeby znaleźć takiego lekarza, po prostu musicie znaleźć tak jakby no, nazwisko, opinię. I w tym momencie najlepsze do tego miejscem jest na przykład grupa wsparcia na Facebooku, którą ja reklamuję uparcie. Jest to grupa, która się nazywa Grupa Wsparcia dla Osób Transpłciowych. Taka fioletowa. I ta grupa to powinno być wasze główne źródło w tym momencie. Przynajmniej tak, ja tak uważam, ponieważ na tej grupie jest wszystko. W zakładce ogłoszenia, czy tam polecane, wchodzicie sobie na tą grupę. Żeby się do takiej grupy dostać, musicie odpowiedzieć na pytania, żeby na przykład admini mogli stwierdzić, że na przykład nie jesteście bosakiem albo innym transfobem, który chce się wbić do takiej grupy, żeby siać na przykład tam ferment. Dlatego odpowiadacie na pytania na podstawie wiedzy, którą posiadacie. Jeśli jesteście osobą trans i potraficie to w jakikolwiek sposób wyrazić słowami, to zakładam, że nie będziecie mieć dużego problemu. Jeśli wiecie absolutnie nic, to polecam najpierw poczytać. Na przykład, nie wiem, na stronie Fundacji Trans-Fuzja albo na stronie tranzycja.pl. Tam są opisane wszystkie możliwe, potrzebne Wam informacje i musicie po prostu, na początku uważam, że po prostu zrozumieć, na czym polega transpłciowość i się zapoznać z jakimkolwiek terminologią i tak jakby wiedzieć, czym jest dysforia. No bo też tak jakby ja rozumiem i też czuję taką potrzebę, żeby na tej grupie nie było na przykład transfobów i trolli. Więc uważam, że jeśli już macie jakąkolwiek podstawową wiedzę, to się do takiej grupy spokojnie dostaniecie. I w tej grupie raczej też nie spotka was żadna krzywda na przykład ze strony transfobów, co też uważam, że jest dużym plusem. I w tej grupie klikacie sobie w polecane i tam macie wszystkie informacje, jakich możecie kiedykolwiek potrzebować na temat transpłciowości. Potem macie posty, gdzie na przykład jest nitka na lekarzy, nazywa się Znany Lekarz Vol. 2 i pod tym postem każdy, na przykład kto się spotkał z jakimś lekarzem, pisze o nim opinię. Czyli na przykład jeśli ktoś był u jakiegoś seksuologa, który nie wystawił mu opinii, ponieważ uznał, że jego różowe skarpetki wykluczają fakt, że może być transmężczyzną, no to już wiemy, że to nie za dobry lekarz. I na przykład mamy tam kilkaset lekarzy, wszystkich możliwych specjalizacji, których możecie potrzebować w tranzycji, albo i poza. I tam każdy się wypowiedział, są opinie, widać od razu, jaki lekarz jest ok, a jaki jest nie ok, a jaki ma jakieś takie swoje plusy lub minusy. Możecie sami ocenić, czy chcecie do niego iść, czy nie. Zanim na przykład wybierzecie lekarza, warto się na przykład zorientować, jakie w ogóle są możliwości, czyli wejść sobie na mapkę polecanych specjalistów, która tam jest i tam macie mapę Polski. Na tej mapie Polski, ona jest bardziej taka, macie zaznaczone na różne kolory różnych lekarzy, którzy są w całym naszym kraju i czasami też poza naszym krajem.
To są lekarze prowadzący, seksuolodzy, tam są psycholodzy, psychiatrzy, ginekolodzy, urolodzy, lekarze robiący operacje przeróżne, terapeuci, którzy pracują z osobami trans i absolutnie każdy lekarz, którego możecie potrzebować, zaznaczony na mapie, czyli na przykład, nie wiem, mieszkacie sobie, nie wiem, w Rzeszowie, to patrzycie sobie, jakie są w okolicach, albo też w samym Rzeszowie, jakie są możliwości, jacy są lekarze. Nie w każdej miejscowości, nie w każdym mieście są lekarze, nie w każdym mieście są dobrzy lekarze, w niektórych miastach są na przykład tylko wyłącznie koszmarni lekarze. Dlatego musicie też zobaczyć na przykład, czy w jakimś mieście na przykład okolicznym jest jakiś dobry lekarz i czy na przykład jest ok, czy na przykład bierze od was, nie wiem, 3000 za wejście, za pierwszą wizytę, nie? Jest bardzo niewiele opcji NFZ-owych, ale są takie opcje, więc takie też można znaleźć. Więc patrzycie sobie, jacy są lekarze. Jeśli już widzicie, jacy są lekarze okoliczni, to wtedy wchodzicie sobie w tego posta z opiniami i czytacie sobie o tym lekarzu, czy wam pasuje, czy wam nie pasuje. Na tej grupie również można wchodzić w interakcję z ludźmi, czyli na przykład się zapytać, hej, zaczynam dopiero swój proces, znalazłem takiego lekarza na mapce, przeczytałem takie opinie, czy możecie mi coś jeszcze o nim powiedzieć, albo czy słyszeliście o jeszcze jakichś innych opcjach ostatnio, które wynikły z tej okazji. To ogólnie możecie pytać jakiekolwiek wskazówki i tak naprawdę na tej grupie jest wszystko, czego potrzeba. Ale jeśli na przykład potrzebujecie wszystkiego w pigułce, na przykład, nie wiem, w przejrzystej formie strony internetowej, to są również strony internetowe, na których to ostatnio na przykład jest fajna strona tranzycja.pl, na której są po prostu artykuły na ten temat i możecie sobie przeczytać dokładnie, nie wiem, jak działa hormonoterapia dla trans kobiet, albo na przykład jak przebiega rekonstrukcja klaty na przykład dla transfacetów, albo no wszelkie możliwe aspekty, które możecie potrzebować, medyczne i też nie, z tego co pamiętam, więc tam można sobie poczytać. Więc tak, są przeróżne na przykład fanpage różnych i organizacji, czyli nie wiem, Fundacji Trans-Fuzja, jest Fundacja Transakcja, są na przykład zaimki.pl, to jest bardziej taka strona no, edukacyjna dla osób niebinarnych i o osobach niebinarnych i o zaimkach po prostu, jak nazwa wskazuje, czyli o tym, jak się do nich zwracać i skąd się to wywodzi. Jest na przykład taka strona, która się nazywa Transbucket i ta strona polega na tym, to jest strona międzynarodowa, głównie zakładam amerykańska, bo no, Ameryka jest pępkiem świata, ale jest tam ogólnie, można tam anonimowo lub też nie, wrzucić zdjęcia swoich efektów różnych operacji. Więc mamy tam zasadniczo wyniki na przykład rekonstrukcji klaty z całego świata. Możemy sobie zobaczyć, jaki lekarz, jakie ma realnie efekty, jak to wygląda na przykład. Jak ktoś wstawi na przykład zdjęcie po 3 miesiącach, ktoś po 3 latach, ktoś po 10 latach, możecie sobie zobaczyć po prostu, jakie efekty Was zadowalają, co byście chcieli mieć na sobie zrobione.
Jest taka strona. Jest odpowiednik takiej na przykład, no taki mniejszy odpowiednik, jest tak zwana nitka klatowa, czyli jest to post na tejże grupie wsparcia, o której już wcześniej mówiłem, w której macie post, pod którym w komentarzach macie po prostu nazwisko lekarza i zdjęcie klaty. I po prostu możecie sobie zobaczyć, jakie są efekty u danego chirurga, tu jest na przykład konkretnie w Polsce, ponieważ w Polsce też mamy kilka opcji. Więc na przykład zamiast pisać do konkretnie mnie na przykład w komentarzach pod filmikiem, u kogo bym u chirurga, można na przykład sobie wejść w tą nitkę i zobaczyć sobie, jakie są efekty u różnych chirurgów. Bo może ktoś robi ładnie, a może ktoś robi brzydziej, a może ktoś robi taniej, a może ktoś na przykład robi w waszym mieście, a może ktoś robi na przykład metodą, która wam bardziej pasuje. Więc takie rzeczy też można brać pod uwagę, a wręcz należy. Co tam jeszcze jest na mojej ściądze? Jest na przykład, są no w ogóle tak jakby fanpage i strony organizacji pozarządowych, typu na przykład Lambda czy KPH i oni też są trans-friendly, tam też są informacje na temat transpłciowości. Poza informacjami, ponieważ edukacja to jedno i wiedza na temat tego, jak przejść swoją tranzycję to jedno, to jest na przykład też pomoc wsparciowa, czyli są na przykład przeróżne warsztaty, grupy wsparcia, czasami darmowe terapie, czasami płatne terapie. To wszystko można sobie też znaleźć i to wszystko jest właśnie na przykład na takich stronach. Są różne na przykład całe, nie wiem, no centra terapii, które są nastawione na osoby trans. I takie strony, czy takie ich fanpage też często prowadzą jakąś taką działalność edukacyjną i wsparciową. Czasami są jakieś darmowe programy, na które się można na przykład wkręcić i pochodzić sobie na darmową terapię. Są na przykład różne łyczek fundusze. Ostatnio powstały na przykład, wiem na pewno o jednym, fundusze, które osobom w bardzo trudnej sytuacji pomagają na przykład w kosztach tranzycji. Na przykład czy to chodzi o opinię, diagnozę, czy to chodzi na przykład o koszty jakiejś operacji, czy na przykład hormonoterapii, czy ogólnie osoby trans w jakiejś trudnej sytuacji życiowej. Takie rzeczy też są. Więc właśnie. Są, nie wiem, no, choćby, no nie mówię już, nie będę się tak chamsko reklamować, też mam swój fanpage, na którym tam była jakaś działalność edukacyjna, jest Grzesiek, który też ma swojego fanpage'a, na którym też jest dużo wartości edukacyjnych. Możecie wejść na naszą grupę na fejsie, możecie wejść na naszą stronę na fejsie. Jest na przykład, jeśli konkretnie chcecie na przykład podsyłać materiały dla rodziców, to wtedy warto to robić w takiej formie bardziej oficjalnej. Jeśli konkretnie chodzi o rodziców, to przede wszystkim jest grupa na fejsie, która jest ściśle ultratajna, nie można do niej samemu dołączyć, nie można jej znaleźć. Dlatego, żeby na przykład tacy rodzice, którzy chcą być w takiej grupie, nie musieli być na przykład wyautowani przed swoim szefem w pracy, żeby ktoś nie mógł znaleźć, że są w tej grupie. Ta grupa jest ściśle tajna i na tej grupie są rodzice innych osób trans.
I to są rodzice wspierający, to są rodzice z przeróżnym podejściem do tematu, którzy się z tym na pewno w jakimś stopniu pogodzili i chcą po prostu pomagać innym rodzicom i ich dzieciom. Nie wiem, albo to w akceptacji tej transpłciowości u dziecka i w zaczęciu tranzycji i ogólnie no to są ludzie w różnych sytuacjach. Czasami jest problem finansowy, różny, czasami są to bardzo młode dzieci, więc jeśli wasi rodzice na przykład mają jakiś problem z zaakceptowaniem tego, możecie spróbować ich odesłać na tą grupę i żeby się do niej dostać, trzeba wejść na grupę wsparcia dla osób transpłciowych i tam właśnie w tych polecanych możecie sobie znaleźć kontakt do osób, które do tej grupy werbują. Możecie zapytać na grupie, jeśli nie możecie znaleźć posta, to też dostaniecie cynk. Do takiej osoby, to jest którejś z tych rodziców, piszemy wiadomość. Czy to wasi rodzice piszą, czy wy piszecie, żeby tak jakby na przykład zacząć temat, jeśli rodzice nie są zbyt ogarnięci w temacie. I piszecie, że na przykład macie rodziców, którzy potrzebują no, być w takiej grupie. I w tym momencie po prostu rodzice muszą też napisać do takich rodziców, ewentualnie w skrajnych przypadkach wiem, że też czasami dostają wiadomość od takich rodziców z grupy. I po jakimś takim, powiedzmy, wstępnej ewaluacji dołączają do tej grupy i tam już są maglowani, edukowani, indoktrynowani ideologią LGBT, a jak wiemy, no i po prostu wszystko jest im tłumaczone, potem wiedzą, jak zacząć, jeśli, oczywiście nikt nie może ich do niczego zmusić, ale jeśli, znaczy no wiem, że ta grupa działa cuda, także wielu rodziców naprawili, więc no, całym sukcesem jest, żeby ci rodzice do tej grupy po prostu chcieli dołączyć. Jest organizacja na przykład też My Rodzice, która też działa edukacyjnie i na pewno jeśli na przykład wasi rodzice by weszli w jakiś kontakt z taką organizacją, być może też im to jakoś pomoże. No i co jeszcze? Nie będę tak no, już opowiadać wam o tych wszystkich możliwościach, ponieważ to będzie w linkach, więc sami możecie zobaczyć, co tam jest. Ale to jest kwestia tego, żeby się nie bać, bo tak naprawdę no, przez 10 lat temu, jak się wpisało transpłciowość w Google, to nie wskakiwało absolutnie nic. Taki termin nie istniał w internecie. Obecnie mamy bardzo dużo materiałów i bardzo dużo różnych miejsc wirtualnych, ale i stacjonarnych, w których można naprawdę sobie pomóc i znaleźć tą pomoc. Stacjonarne grupy na przykład wsparcia również działały przed pandemią, teraz jest o wiele słabiej, ale wiem, że też niektóre wracają na różnych warunkach. Są grupy wsparcia online, kiedy po prostu się na kamerce do takiej grupy dołączacie, możecie tam na przykład raz w miesiącu czy raz w tygodniu, w zależności od grupy, pogadać po prostu o problemach i to ja pamiętam, że chodziłem na taką stacjonarną grupę na samym początku i to jest spoko, po prostu wymieniacie się doświadczeniami, też jakieś rady życiowe i tak jakby insight innej osoby jest bardzo pomocny, uważam, więc warto po prostu, nawet jeśli jesteście super dzicy i się nie socjalizujecie absolutnie z nikim, to warto po prostu do takiej grupy na przykład dołączyć, choćby po to, żeby posłuchać, bo to bardzo dużo daje. Także właśnie, polecam. Nie mówię, że nie wolno do mnie pisać, jak najbardziej możecie do mnie pisać, jeśli macie taką potrzebę, ale Jeśli chodzi stricte o taką edukację, to naprawdę nie trzeba. Można to znaleźć samemu, wszystko jest w internecie. I też właśnie fajniej jest mieć taką wiedzę i się edukować po prostu dla samego siebie, bo to nie jest tak, że ja na przykład przeczytałem encyklopedię. Ja wszystkie swoje informacje na temat tego, jak wygląda tranzycja obecnie, też biorę z grupek i ze stron i z internetu. I też się dowiaduję, tak naprawdę ja nie jestem już w temacie, bo ja swoją tranzycję zakończyłem, ja już zrobiłem wszystko, co miałem zrobić jakiś czas temu, więc wszystkie informacje, które ja teraz mam o bieżącej sytuacji, ja też wiem z tych grupek i się dowiaduję i to w większości biernie. Po prostu sam fakt bycia na takiej grupie sprawia, że ja widzę te informacje i wiem. Także polecam. Mówię straszliwie długo, także chyba się będę zamykać powoli. Tak, nie mam już nic więcej na mojej ściądze, dlatego dziękuję pięknie za uwagę. I chyba się żegnam z Państwem. Wtorki trochę umarły, ja teraz we wtorki pracuję od rana do nocy, więc raczej nie będą już wtorniki obowiązywać, ale jak mi się uda, to zauploaduję, także nie płaczcie. I nie wiem, siemcia. O, cycki, dawno ich nie było. Dobra, odmeldowuję się. Papatki, siemanko.